Dzień dobry Państwu. Jestem mieszkańcem wsi Karpowicz. Tutaj za chwilę będzie odprawiana majówka. Co roku tutaj w Karpowiczach, w tej wsi, co roku to się odprawia. Ciągle przychodzą mieszkańcy tutaj i modlą się o szczęście, o zdrowie, żeby to wszystko było dobrze.
Ktoś, y, y, jakiś właśnie mieszkaniec Karpowicz wrócił z wojny i ocalał. I w tej intencji pobudował kapliczkę tutaj właśnie, na, na swoim tutaj podwórku.
Na swoim podwórku, na swojej posesji.
Tak, po, na swojej posesji i tak w dziękczynieniu, że ocalał z wojny.
Za to.
I tak sobie postanowił i to my wiemy tylko z opowiadań rodziców naszych.
I że wrócił.
Za dobrych czasów, jak było dużo dzieci we wsi, tutaj na środku, na środku wsi. Ja tutaj blisko mieszkałam, ja też jako dziecko, mój dom rodzinny jest tutaj, więc y, pamiętam, jak do kapliczki przychodziliśmy, dzieci siadały na kołodki, takie kołodki specjalne, takie z drewna, y, takie pieńki cięte, brzozowe, one były chowane właśnie pod, tutaj pod, pod ten stoliczek, za, za obruskiem.
Brzozowe.
Dzieci wyjmowały te kołodki i z dwóch stron siadały na, na kołodki. Tych dzieci może było z osiem, dziesięcioro w kaplicy.
I wszyscy się mieściły.
Ile tylko tam się, ile tylko się dało. Każda o tą kołodkę się po prostu tam się...
Każdy był szczęśliwy, że siedział na tej kołodce.
Tak, każdy chciał na, na tym pieńku siedzieć i dzieci, no bardzo dużo dzieci przychodziło.
Tak. I każdy chce tutaj przynieść jakieś kwiaty, jakąś swoją modlitwę. Każdy przychodzi z modlitwą, z intencją swoją. Jedni z błagalną, drugi z dziękczynną. Każdy po prostu w swoim własnym zakresie i własnym interesie. Ale także i modlimy się. Później na koniec y, tych modlitw majowych właśnie idziemy z Maryją dookoła pola. Bóg zapłać za wspólną modlitwę i zapraszamy wszystkich na nabożeństwo majowe. Ducha Świętego. Amen. Witaj, Panno, nieustannością wszystkich ludzi, choć żadnego śmiertelnego serca nie wzbudzi. Bo my nędzni, biedni ludzie, zastarzali w grzechu w brudzie. Podaj rękę, powstaniemy, proś za nami ożyjemy. Jestem przy Tobie, pamiętam o Tobie, pamiętam na każdy czas. Już dzisiaj zależy od Polski.
Młodzieży następne tysiąc lat. Maryjo Królowo nasza, Maryjo Królowo nasza, gdyś pod krzyżem Syna stała, Maryjo, Tyleś Matko wycierpiała, Maryjo, z dawna Polski Tyś Królowo Maryjo.
Od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawić. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj,
Otchłani świata nie gardź wołaniem moim, o Matko Słowa Przedwiecznego, racz wysłuchać mnie nędznego, który do Ciebie z tego padołu płaczę i o pomoc wołam. Bądź mi pomocą we wszystkich moich potrzebach, a osobliwie w godzinę śmierci, o łaskawa, o litościwa, o najsłodsza Panno Maryjo, przez Twoje święte, niepokalane poczęcie, Najświętsza Maryjo, Panna, oczyść serca, ciało i duszę moją. Amen.